Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, nauczając w synagodze w Kafarnaum. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsze czytania w piękny sposób podkreślają to, jak Chrystus chce być blisko nas, jak jest blisko nas, blisko swojego Kościoła, jak jest mocno z nami zjednoczony. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy, jak Szaweł siał grozę i dyszał żądzą zabijania uczniów pańskich. Jako gorliwy faryzeusz starał się wytępić Kościół. W tym celu sam prosił o to, żeby mógł jechać do synagog Damaszku i tam w Damaszku pozbyć się wszystkich chrześcijan, sprowadzić ich do Jerozolimy, by tam się z nimi rozprawić. I w drodze do Damaszku ujrzał światłość z nieba i upadł na ziemię. I wtedy usłyszał słowa: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Paweł zapytał: kto jesteś, Panie?
A wtedy Chrystus powiedział: ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Mógł zadać Pan Jezus pytanie, dlaczego prześladujesz moich uczniów? Dlaczego prześladujesz Kościół? Nie. Jezus pyta, dlaczego mnie prześladujesz? Jezus tak mocno utożsamia się z nami, tak mocno jest z nami zjednoczony, jeśli należymy do Jego Kościoła, że ktokolwiek, cokolwiek czyni nam, czyni Jemu. Pamiętamy te słowa, jak Pan Jezus mówił, wszystko, co uczynicie jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili. A tu Jezus mówi, wszystko, co inni uczynią wam, czynią mnie. Jak ktoś podnosi rękę na was, podnosi rękę na Chrystusa. I to jest niezwykle piękne, że kiedy przychodzimy, wchodzimy do Kościoła Chrystusa, przez chrzest stajemy się Jego członkami. Jesteśmy tak mocno zjednoczeni Chrystu-, z Chrystusem, że On się z nami utożsamia. Nie jest obok. On jest w nas. I o tym też mówi Ewangelia. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, trwa we mnie, a ja w nim. Znowu jesteśmy tak mocno z Nim wtedy zjednoczeni, że On jest w nas, a my jesteśmy w Nim. W tym czasie epidemii tak często się powtarza, że swoje potrzeby wyjścia musimy ograniczać do tego, co jest dla nas niezbędne, konieczne. I temu tak wielu ludzi wierzących mocno cierpi i boli nas to, że te ograniczenia są też nakładane na Kościół. Dlaczego? Bo Eucharystia nie jest dla nas dodatkiem do życia. Jezus mówi, jeśli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego, nie będziecie mieli życia w sobie. Ja nie przychodzę na Eucharystię, na mszę świętą po to, żeby się zabawić, tylko przychodzę po życie. Bo jak nie będę czerpał życia, z niego będę trupem. O tym mówi święty Jan w Apokalipsie. Pan Jezus kazał do jednego z kościołów mu napisać: masz imię, jakobyś żył, a wewnątrz jesteś trupem. Jak nie będziemy czerpać z Chrystusa życia, będziemy chodzącymi trupami jeszcze w tym świecie.
My mamy czerpać życie z Chrystusa. Wtedy, kiedy się Nim karmimy, wtedy, kiedy Go słuchamy. To jest źródło, do którego ciągle trzeba nam wracać. Amen.